Witam wszystkich bardzo gorąco, serdecznie w naszym internetowym studiu podróżniczym. W dzisiejszym filmiku chcielibyśmy porozmawiać o pewnym mieście w Hiszpanii. O mieście, które przyciąga nie tylko pięknymi, piaszczystymi plażami czy niesamowitą atmosferą w mieście, przyciąga także czymś jeszcze. Czym? Przekonamy się już za chwilkę, rozmawiając z panią Anią, która mieszka w miasteczku Torrevieja i zgodziła się porozmawiać na temat tego pięknego miasteczka. A więc dzwonimy do pani Ani.
Witam bardzo i serdecznie Pani Aniu. Na początek chciałem podziękować za przyjęcie zaproszenia do naszego internetowego studia podróżniczego. Pani Aniu, wiem, że mieszka, przebywa Pani w miasteczku Torrevieja. Proszę nam powiedzieć, dlaczego to właśnie tą miejscowość poleca Pani na wakacje?
Dzień dobry, witam serdecznie. Miejscowość Torrevieja znajduje się na Costa Blance i jest to jedna z najładniejszych miejscowości leżąca wśród właśnie tych pozostałych innych miejscowości, takie jak Alicante, Santa Pola i właśnie Torrevieja. Torrevieja kiedyś to było takie bardzo małe miasteczko, osada rybacka, ale z biegiem czasu ta właśnie mała mieścinka przekształciła się w bardzo duże miasto, coraz to większe, bo w tej chwili to jest około sto trzydzieści tysięcy stałych mieszkańców. Ale oprócz tego po prostu w latach poprzednich, latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych i tak dalej, Hiszpanią zainteresowały się różne osoby mieszkające w innych krajach, a które lubią ciepło.
Spora.
I bardzo dużo przyjechało osób z Anglii, osób ze Skandynawii, Niemców, którzy po prostu przyjeżdżali początkowo na swoje wakacje, zobaczyli, że jest fajnie, ciepło, nacieszyli się ciepłem, pojechali do domu i postanowili za jakiś czas ponownie wrócić, bądź to na wakacje, bądź kupić tutaj jakąś nieruchomość i mieszkać. I właściwie w tej chwili Torrevieja to jest duże miasto, gdzie, tak jak powiedziałam, jest tych ilość mieszkańców dość dużo, ale i oprócz tego jest tych mieszkańców, którzy przyjeżdżają tylko na swoje wakacje, bo mają swoje nieruchomości.
A ja mam takie pytanie, Pani Aniu, ja osobiście jestem miłośnikiem plaż, ale takich bardziej ukrytych. Czy może Pani coś polecić w tym miasteczku, bądź może w jego okolicy, czy, takie, czy takowe plaże znajdziemy tam?
Właśnie ukrytych plaż nie ma, ale ciąg-, ciągną się te plaże wzdłuż morza i każda, każda plaża ma swoją jakąś nazwę i z, i z tym związaną jakąś historię.
Mhm.
I właśnie w Torrevieja jest mnóstwo bardzo ładnych plaż piaszczystych, które się ciągną wzdłuż brzegu morskiego. Także takich jakichś specjalnie ukrytych plaż nie ma. Są one ładne, zagospodarowane i na tych plażach właśnie codziennie przychodzi rano ekipa, która sprząta te plaże, prawda, żeby były ładne, czyste, zadbane i oczywiście wszystkie plaże są bezpłatne.
Mhm.
W innych krajach słyszałam, że po prostu za wejście na plażę trzeba płacić, tutaj są bezpłatne, tak.
No różnie to bywa, rzeczywiście.
Natomiast można mieć swój sprzęt, czyli leżaki, parasolki i tak dalej. Można też i wypożyczyć. Jeśli ktoś nie ma, a chce wypożyczyć, można też za opłatą wypożyczyć i w tym momencie trzeba zapłacić. Natomiast na plażę każdy może sobie śmiało wejść ze swoim sprzętem pływackim, czy z materacami, czy z, powiedzmy z jakimiś krzesełkami rozkładanymi, czy nawet łóżkami i może sobie po prostu z tego korzystać. Na każdej plaży jest prysznic, czyli można powiedzmy po zakończeniu plażowania umyć się. Są różne takie, to się nazywają kiosko, czyli różne takie bary, malutkie bary, gdzie można się coś napić, coś zjeść, ochłodzić, troszeczkę od słońca.
Czyli wiele udogodnień dla turystów jest.
Tak, a poza tym jest też sprzęt, firma taka, która zajmuje się, to są to ratownicy, którzy po prostu dbają i pilnują, żeby nikomu nic się nie stało, a poza tym jeszcze jest też pierwsza pomoc w razie, gdyby ktoś zachorował, czy coś by się stało, to jest pierwsza pomoc lekarska na każdej plaży. A oprócz tego jeszcze jest wypożyczalnia książek, jakby się ktoś chciał troszkę poczytać, a, a powiedzmy nie miał ze sobą jakichś swoich, swoich książek, lektury, to można po prostu przy każdej plaży wypożyczyć książki.
No z wypożyczaniem książek to się jeszcze nie spotkałem, Pani Aniu.
Tak, tak.
Myślę, że jest to, jest, jest to ciekawe rozwiązanie.
Jest to bardzo ciekawe, tak, tak. Bardzo ciekawe.
Hmm? A proszę mi powiedzieć, Pani Aniu, no ja przyznam się szczerze, troszeczkę odrobiłem pracę domową, jeż-, jeśli chodzi o to miasteczko, z uwagi na to, że właśnie w tym roku wybieram się na wakacje y, zwiedzić wybrzeże Hiszpanii, większą jego część przynajmniej, mam nadzieję, że mi się uda. I wiem, że miasteczko Torrevieja słynie jeszcze, jeszcze z czegoś innego. Proszę nam o tym opowiedzieć.
Miejscowość Torrevieja słynie też z habaneras. Habaneras to są właśnie światowej sławy koncerty, które odbywają się na przełomie lipca i sierpnia. Czyli zjeżdżają się chóry z całego świata. W tamtym roku był również chór z Wrocławia, gdzie można też właśnie Przy okazji, powiedzmy, zwiedzania, czy, czy powiedzmy z okazji bycia w tym rejonie, przyjechać i oglądnąć właśnie te zespoły z całego świata. Ale oprócz tego Torrevieja słynie też z pobliskich lagun. Pobliska laguna są dwie laguny, Laguna La Mata i Laguna Rosa. I właśnie ta Laguna Rosa to jest specyficzną laguną, ponieważ z niej wydobywa się sól. Na tej właśnie Laguna Rosa można skorzystać z bezpłatnych kąpieli słonecznych, bezpłatnych kąpieli błotnych i solnych. Są ludzie, którzy specjalnie przyjeżdżają do Torrevieja tylko na te kąpiele błotne, ponieważ znajdują się w składzie, znajdują się różne składy mineralne, między innymi siarka, inne mikroelementy, które nakłada się na całe ciało i po takiej kąpieli, która trwa powiedzmy dwadzieścia minut, dwadzieścia do pół godziny, zmywa się i idzie się do, tych, do tej pobliskiej laguny i zażywa się tych kąpieli solnych, tak jakby w sanatorium gdzieś być w Polsce na kąpielach solnych. Woda jest bardzo mocno zasolona, bardzo mocna, czasami ta woda jest wręcz aż czerwona. Także bardzo dużo osób przyjeżdża właśnie na te kąpiele błotne, żeby właśnie skorzystać. Znajduje się ona w parku takim krajobrazowym, gdzie każdy może wejść. Nie ma tam jakichś specjalnych, powiedzmy, zbudowanych przychodni czy specjalnych jakichś obiektów. Jest to park naturalny, gdzie każdy może wejść i skorzystać z tego po prostu dobrodziejstwa.
Czyli jest to takie idealne uzupełnienie takiego typowego wakacjowicza, który przyjedzie poopalać się na plaży i korzystając z okazji może z takich dobrodziejstw skorzystać.
Tak. I przy okazji może właśnie skorzystać właśnie z tych, tak, tak. A z tego co wiem, to bardzo dużo osób przyjeżdża tutaj co roku, każdego roku, żeby, właśnie, żeby skorzystać właśnie z tych kąpieli błotnych i tych kąpieli właśnie solankowych, ponieważ bardzo dobrze działa nie tylko na skórę, ale układ oddechowy, a także układ kostny. Ma bardzo duże, duże znaczenie.
No to dobrze wiedzieć, to ja, jest, ja, ja jestem przekonany, że no ja już wcześniej wiedziałem, że odwiedzę to miasteczko.
No i za darmo, i za darmo.
Mam nadzieję, że wszyscy ci, którzy teraz to oglądają, zechcą przyjechać do Torrevieja także.
Zapraszam, zapraszam.
Pani Aniu, a proszę mi powiedzieć, jak wygląda sytuacja, no bo wiadomo, piękne plaże, piaszczyste plaże, gorąco. Jak wygląda sytuacja ze sportami wodnymi? Czy amatorzy właśnie sportów wodnych znajdą coś ciekawego w tym mieście?
Tak, tak, jak najbardziej. Amatorzy sportów wodnych znajdą coś dla siebie.
bo mogą wypożyczyć sobie właśnie narty wodne, mogą wypożyczyć inny sprzęt, żeby sobie po prostu popływać po, po morzu, a także mogą wyjechać na pobliską wyspę, która się nazywa Tabarka. I, i właśnie jest w porcie w Torrevieja statek, który raz w, w ciągu dnia wypływa rano na wyspę Tabarka. Ma on przeszklone dno, więc można po prostu poobserwować właśnie, jak wygląda właśnie jak roślinność, roślinność morska, rybki i tak dalej. Następnie dojeżdża się do tej wyspy Tabarka, tam można przez cały dzień plażować, zwiedzać sobie, odpoczywać i wieczorem jest powrót z powrotem do, do Torrevieja. Ale na przykład z, to, z Torrevieja jest raz dziennie e, można płynąć na Tabarkę, ale z pobliskich miejscowości, na przykład Santa Pola czy Alicante, to jest więcej tych kursów w ciągu dnia.
No właśnie, ja tutaj chciałem wspomnieć o Alicante. Mam tutaj na myśli wszystkich tych, którzy, tak jak i ja, zamierzają zwiedzić całe wybrzeże Hiszpanii bądź jego część. Czy Alicante jest w tym momencie najbliższym międzynarodowym lotniskiem, jeśli chce, chcielibyśmy przyjechać do Torrevieja?
Tak, tak, tak. Tak, właśnie z Polski jest bardzo kilka lotów do, właśnie do Alicante. Wiem, że między innymi z Wrocławia, Katowic i Krakowa, być może, że jeszcze będą in, z innych miejscowości, także przeloty. Można dolecieć do Alicante. Z Alicante, w zależności gdzie kto ma, powiedzmy, zamówiony jakiś czy hotel, czy, czy apartament, dojeżdża sobie.
Mhm.
Z lotniska jest w okresie, w okresie głównego sezonu jest na tyle dobrze pomyślana komunikacja, że z samego portu lotniczego można dojechać do miejscowości Torrevieja. Można.
No właśnie, uprzedziła Pani, Pani Aniu, moje następne pytanie, które bardzo chciałem Pani zadać, także bardzo cieszę się, że Pani o tym wspomniała.
Tak, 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 więc można, są różne możliwości. Można wynająć taksówkę i dojechać do danej miejscowości, do Torrevieja lub do innej miejscowości, prawda? Ale można z portu lotniczego dojechać bezpośrednio do samej Torrevieja lub innych miejscowości, w zależności gdzie kto ma bazę noclegową. Ale można też i zamówić transport prywatny, bo jest wiele osób oferujących transport prywatny i również może zawieźć już bezpośrednio do danego apartamentu, już nie szukając później. Jeżeli ktoś jest pierwszy raz, to wiadomo, że żeby nie kluczył, nie szukał, to, to jest po prostu no, korzystniej, żeby, żeby powiedzmy dojechać już bezpośrednio do danego apartamentu.
Czyli generalnie nie ma, nie ma problemu z połączeniem, można śmiało wybierać tanie linie lotnicze, na przykład przyjechać do Alicante i stąd już bez...
Nie, nie, nie. Tak, można jak najbardziej. To jest jedno lotnisko w Alicante, natomiast drugie lotnisko w Murcja. Jest to również bardzo fajne lotnisko, jest to małe lotnisko, ale z tego co wiem, z Polski nie ma lotów do Murcji, ale być może, że ktoś na przykład będzie z Niemiec, czy z Anglii leciał, czy z innego kraju, więc warto wziąć pod uwagę, do, jak dolecieć do lotniska Alicante lub do lotniska w Murcja.
Tak?
To się nazywa San Gabriel.
Ja chciałem jeszcze wspomnieć o, no właśnie, o zakwaterowaniu. Ja wiem, że, że pani ma apartament właśnie w tym mieście. Co nam może pani powiedzieć o pani apartamencie? Gdyby ktoś z naszych forumowiczów był zainteresowany właśnie wyjazdem do tego miasta.
Jeżeli ktoś by był zainteresowany wyjazdem do, do Torrevieja na okres wakacji, dysponuje apartamentem. Jest to apartament mający trzy pokoje, kuchnia, łazienka, przedpokój, znajdujący się około pięćdziesiąt metrów od plaży, a plaża nazywa się Playa Naufragos, co dosłownie oznacza plaża rozbitków. Jest to tylko sama nazwa. Nigdy nie było, nigdy nie było żadnych tam rozbitków, ale może kiedyś, kiedyś w średniowieczu jacyś rozbitcy byli i dlatego taka, taka nazwa.
No,
Jest to bardzo ładna, piaszczysta, piaszczysta plaża. Apartament znajduje się około pięć do dziesięciu minut od samego centrum, więc jest wszędzie blisko. W pobliżu są liczne bary, kawiarnie, restauracje. No i oczywiście w Torrevieja słynny deptak i molo, gdzie można sobie pospacerować i różne właśnie tradycyjne, typowo hiszpańskie wyroby, które mają takie małe sklepiczki, gdzie można powiedzmy kupić sobie czy koszulkę z napisem Hiszpania, czy Torrevieja, czy jakieś inne takie powiedzmy gadżety typowo, typowo hiszpańskie.
Pani Aniu, no ja ze swojej strony chciałem jeszcze raz bardzo gorąco podziękować za to, że poświęciła Pani parę minut dla nas. Korzystając z okazji także chciałem podziękować za czynny udział w forum. Jest Pani z nami od bardzo dawna, także jeszcze raz i za to bardzo dziękuję. No ja oczywiście życzę udanego sezonu Pani Aniu. Ja wiem już teraz, że na pewno spotkamy się za parę miesięcy, tak jak wspomniałem poprzednio podczas mojej...
Zapraszam, jak najbardziej zapraszam.
A my spotkamy się Pani, na, Pani Aniu na forum, także jeszcze raz bardzo i dziękuję, bardzo serdecznie dziękuję i życzę udanego popołudnia Pani Aniu.
Dziękuję bardzo i zapraszam do Torrevieja, do ciepłej, gorącej Torrevieja.
Dziękuję serdecznie, kłaniam się, do usłyszenia Pani.
Dziękuję, dziękuję, do widzenia.
Tak jak wspomniałem podczas rozmowy z panią Anią, ja będę miał przyjemność zwiedzić większą część hiszpańskiego wybrzeża. Mam jednak nadzieję, że nasz filmik przekona wszystkich tych, którzy jeszcze nie mają planów wakacyjnych, ażeby to właśnie Hiszpania była waszym miejscem na wakacje w tym roku. Ja dziękując za filmik dzisiejszy, zapraszam już na kolejne. Mam nadzieję, że będziecie nas oglądać i do zobaczenia w kolejnych filmikach w naszym internetowym studiu podróżniczym.